W ciemnych strojach na biało wicelider tabeli ekipa Bordeaux, która nie przegrała w 13 kolejnych meczach ligowych.
Du côté de Chabandelmas, de Rothen. Ouais, c'est bien joué ça. Centre de Bernard Mendy.
Szósta minuta spotkania, bardzo precyzyjne dośrodkowanie Bernarda Mendiego z prawej strony.
Sur la droite, le centre est absolument parfait.
Były piłkarz Bordeaux, Pedro Pauleta, najlepszy snajper w ligę, strzela pierwszego gola w tym spotkaniu.
Il dépose sur la tête de Pauleta. Et Pauleta envoie Seul.
Jak się okazało, był to popis Pedro Paulety, ale zanim Portugalczyk strzelał kolejne bramki, to najpierw bramka wyrównująca.
Marouba. Danger.
Edixon Perea w 22 minucie gry strzela bramkę na 1-1. Żyrondyści z Bordeaux mają najlepszą obronę w ligę, stracili jak na razie tylko 16 goli. Paryżanie liczą na zwycięstwo w tym spotkaniu, aby móc marzyć jeszcze o występach w przyszłym roku w europejskich pucharach.
Voilà, il l'accroche là. Et là, la différence, elle est faite.
38 minuta spotkania, sfaulowany w polu karnym Pedro Pauleta i on wykorzystuje jedenastkę.
Et pour le Paris Saint-Germain, le contre-pied parfait. Et encore un doublé, le cinquième cette saison pour Pedro Miguel Pauleta, 2-1.
Wychodzą na prowadzenie Paryżanie 2-1 dla podopiecznych Guy Lacomba.
Ouais, contre-pied parfait.
Żyrondyści ostatni raz przegrali w ligę 10 grudnia ubiegłego roku.
Premier va à droite. De la récupération parisienne.
No i ta fantastyczna seria żyrondystów się zakończyła.
Rapidement avec Jérôme Rothen. Appel de balle de Pauleta.
Dośrodkowanie Rothena, hat-trick Pedro Paulety, 44 minuta spotkania, 20 już gol Portugalczyka w tym sezonie. W pierwszej połowie Paryżanie oddali 3 strzały w światło bramki, wszystkie 3 autorstwa Pedro Paulety i wszystkie te strzały zakończyły się golami. Taki wynik utrzymał się do ostatniego gwizdka. Paris Saint-Germain wygrywa z Bordeaux na Parc des Princes 3-1.
Première période pour Pauleta. C'est vrai, Franck, vous avez raison de souligner la qualité du centre.